Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zrecenzuję telefon Philips Fisio trzysta jedenaście, czyli zaawansowany jak na tamte czasy, ale prosty telefon. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Ogólne informacje. Komórka obsługuje dwa standardy G S M, osiemset, tysiąc dziewięćset oraz łączność sieciową dwa G. Posiada slot na jedną kartę SIM, którą się wsuwa za osłonkę. Wygląd i wykonanie. Z przodu widać głośnik od rozmów, logo Philips w kolorze obudowy, czyli w moim przypadku szary. Wyświetlacz monochromatyczny L C D o rozdzielczości osiemdziesiąt siedem na sześćdziesiąt pięć pikseli. Logo Fisio trzysta jedenaście, klawiatura nawigacyjna i alfanumeryczna, mikrofon. Z tyłu znajduje się wystająca antena oraz ta wbudowana w płytę. I kolejne logo Philips. Z prawej strony nie umieszczono niczego. Tak samo sytuacja wygląda ze strony lewej. U góry ujrzymy tylko otwór, który ułatwia ściąganie obudowy przy rozkręcaniu. Natomiast na dole jest port ładowarki, port słuchawkowy oraz dziurka do podtrzymywania ładowarki w porcie. Do wykonania nie można się doczepić. Aparat komórkowy jest wykonany z porządnego plastiku, który jest przyjemny w dotyku. Komórka nie skrzypi ani nie trzeszczy nawet przy mocnym uchwyceniu. Telefon sprawia wrażenie solidnego, co potwierdzają opinie na jego temat zamieszczone na różnych portalach. Bardzo dobrze wpasowuje się w dłoń, chociaż nie należy do najmniejszych. Waży sto czternaście gram. Podzespoły. Bateria to niklowo-metalowo-wodorkowe ogniwo o pojemności sześćset siedemdziesiąt miliamperogodzin. Maksymalny czas czuwania na niej to dziesięć dni. Natomiast maksymalny czas rozmów to pięć godzin. Bateria mimo swojego wieku bardzo dobrze trzyma i starcza na długo. Procesor to jednordzeniowa jednostka o nieznanej nazwie. Niestety nie znalazłem więcej informacji o nim. Nie znalazłem informacji dotyczących pamięci wbudowanej tej komórki. Responsywność. Co tu dużo mówić, telefon działa dobrze jak na swoje lata. Przełączanie przechodzi nawet szybko. Funkcje multimedialne. Pierwszą multimedią jest gra, w której trzeba odbijać piłeczkę tak, aby zbiła wszystkie pola. Cała trudność polega na tym, że musimy ja podrzucać ala paletką, która dość trudno trafić. Drugą multimedią jest przeglądarka internetowa W A P. Trzecią multimedią jest sterowanie głosowe. Czyli na przykład ustawiamy, że po wypowiedzeniu danego słowa blokuje nam się klawiatura. Czwartą multimedią są klawisze, do których możemy dostosować funkcje zgodnie z naszymi preferencjami. Łącza i komunikacja.
Transmisja danych. W A P jeden jeden. G P R S. Podsumowanie. Podsumowując, Philips Fisio trzysta jedenaście to bardzo dobry telefon dla osób, które nie potrzebują natłoku funkcji. Jest prosty i bardzo funkcjonalny, z obsługą poradzi sobie każdy, gdyż naprawdę jest prosta. Dodatkowym plusem jest to, że bardzo dobrze się go trzyma w dłoni. To dowód na to, że telefon z monochromatycznym ekranem nie musi być wcale nudny. Zakończenie. Dziękuję za obejrzenie w całości. Jeśli film się spodobał, daj łapkę i subskrypcję z dzwonkiem.